Nagranie z interwencji w jednym z miejskich autobusów trafiło do sieci, internauci są wstrząśnięci. W pojeździe doszło do porażających scen, wszystko zarejestrowano telefonem komórkowym. W tle słuchać lament i płacz dzieci. W internecie rozgorzała dyskusja. Nagranie z policyjnej interwencji w jednym z autobusów miejskich zostało opublikowane w mediach społecznościowych. Pod filmem pojawiło się wiele komentarzy od wstrząśniętych internautów. W pojeździe doszło do porażających scen. Nagranie wstrząsnęło internautami, w sieci trwa dyskusja. Policja brutalnie interweniowała w jednym z autobusów miejskich w Jeleniej Górze. Funkcjonariusze zostali wezwani na miejsce przez kierowcę pojazdu. Policjanci siłą wyprowadzili z pojazdu 35-letniego mężczyznę, który nie reagował na ich polecenia. W autobusie zostały jego córki, a wszystko zostało nagrane telefonem komórkowym, a film trafił do sieci. Na Twitterze widać, jak policjanci upominają pasażera, by opuścił pojazd wraz z hulajnogą elektryczną, którą do niego wniósł. Kiedy mężczyzna nie reaguje na ich polecenia, funkcjonariusze podejmują działanie i siłą wyprowadzają 35-latka z pojazdu, a następnie skuwają go kajdankami na chodniku. W tym czasie przerażone córki mężczyzny zaczynają lamentować i płakać. Nagranie urywa się w momencie, kiedy mężczyzna zostaje podniesiony z chodnika i odprowadzony do policyjnego radiowozu. Nagranie wywołało gorące dyskusje w sieci na temat zasadności siłowej interwencji policjantów. Pod postem z nagraniem szybko pojawiło się wiele komentarzy od poruszonych tą sytuacją internautów. W sieci rozgorzała dyskusja na temat zasadności użycia siły przez funkcjonariuszy.
Jedni bronią policjantów, inni stanowczo podkreślają, że posunęli się zbyt daleko w swoich działaniach. Sprawę z Jeleniej Góry skomentowała również polska policja. 2. Co lepiej chroni przed koronawirusem, maseczka czy przyłbica? Specjaliści rozwiewają wszelkie wątpliwości. 3. Przede wszystkim mężczyzna był poszukiwany, interwencja w związku ze zgłoszeniem kierowcy wobec mężczyzny pod wpływem alkoholu, który pomimo próśb kierowcy naruszał prawo, znieważył interweniujących funkcjonariuszy oraz groźbą próbował zmusić ich do odstąpienia od czynności, przekazała polska policja na Twitterze. Źródło: Super Express.